Hej, cześć, siemano wszystkim, witam was w unboxingu edycji kolekcjonerskiej gry Dark Souls 2 w edycji na konsolę PlayStation 3. Na samym początku ściągamy plastikową obwolutę okrywającą ładne pudełko z artami po bokach. Po ściągnięciu folii na samej górze ukazuje nam się gra w edycji Black Armor, choć wydaje mi się, że to nie jest to takie samo pudełko jak w dosłownie takiej edycji, ponieważ pudełko nie jest tłoczone oraz nie zawiera napisu Dark Souls 2. Jak widać na pierwszym rzucie mamy wielki poradnik, wielki jak na dzisiejsze standardy, ponieważ w grach raczej nie ma takich dużych poradników. Dalej znajdują się kody na pobranie wersji elektronicznych tych broni, całych broni, które można znaleźć w grze, ale twórcy zdecydowali, że jako DLC dadzą je wcześniej. W prawej części pudełka mamy soundtrack, w lewej samą grę i pudełko po boku nie ma napisu Dark Souls 2. Taki steelbook w nie steelbooku, metal case raczej. Dalej w opakowaniu znajduje się kolekcjonerski artbook. Ten sam format, te same kartki, w ogóle wszyściuteńko prócz samych grafik, jak z edycji kolekcjonerskiej pierwszej części. Dalej mamy mapę na płótnie. Jest dosyć mała niż to, co było widać na wszystkich obrazkach związanych z edycją kolekcjonerską. To jest może rozmiar A4, może coś odrobinkę więcej. I zostaje sam gwóźdź programu, czyli wielka, ponad 30-centymetrowa figurka. Tutaj trochę ją wyciągałem, więc będzie wszystko przyspieszone. I tak prezentuje się żołnierz, ukazywany na wszystkich filmikach związanych z Dark Souls 2. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłych filmikach.